Cześć kochani, to kolejny odcinek dzisiejszego dnia, ale już nie mogłam się powstrzymać przed nagrywaniem kolejnego. I tak przy okazji dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądają. Dobra. Jak to zwykle w naszych odcinkach, będziemy zwiedzać dwie lokacje, albo może jedną, bo to jest dość odcinek, który jest wstawiony dość późno. Dobra, co by zwiedzić? Może to. Najpierw trzeba sprawdzić, czy my tu już byliśmy. Nie, ewidentnie tu nie byliśmy. To jest jakieś miejsce ćwiczeń, ale nie wiem w sumie. Bardzo małe jest. Więc zwiedzimy sobie jednak dwa miejsca. O, leci woda z limonką czy z ogórkiem? A, z ogórkiem. Nie wiem, po co im wodę z ogórkiem. Ogórek nie ma za bardzo smaku. Dobra, oni mogą ćwiczyć tutaj na tej matce. Jaki wygimnastykowany. Uuu, szpagat umie zrobić. No dobra. Ciekawe, czy da się uderzyć w ten gong. Raczej niestety się tego nie dowiemy. Tutaj są jakieś piłki pewnie do ćwiczeń. Chodź. Tak, robisz ćwiczenia na tej piłce. No dobra, nawet fajnie w sumie to działa. Chyba nic więcej w tej lokacji tutaj nie ma. Bardzo mała jest ta lokacja, myślałam, że będzie większa. Dobra, gdzie moglibyśmy iść? Jeszcze będą dwie nowe lokacje, albo nawet trzy, ale nie wiem, tak mi się wydaje. Dobra, wchodzimy i jesteśmy na policji. To teraz zwiedzimy sobie policję. Co tutaj mamy? Tutaj mamy książki. Tutaj mamy tych wszystkich jak to. Tutaj mamy wszystkich ludzi. Dobra. I tamten sobie śpi. A sprawdźmy, co oni mają tutaj. Tutaj. Co to jest? A, kamizelki. No dobra. To przebierzmy któregoś w strój policjanta, na przykład tą panią. A wy wciąż nie napisaliście mi w komentarzach, jak mamy nazwać naszą dziewczynkę, którą właśnie sobie weźmiemy.
To była ta? Czy ta? To była chyba ta. Dobra. Tamtą tworzyłam kiedy indziej. Dobra. To możemy ubrać ją w ten strój. Nałóż spodnie i jakieś buty normalne. Dobra, pięknie, dużo bardziej pasują. Tutaj jest radiowóz. A co tam jest? A tam dalej już nic nie ma. Tutaj w środku coś jest jeszcze. O, tu pewnie trzeba coś powkładać? Tylko co? Tutaj jest pompka. O, da się światła zapalać. O, i można ten syrenę włączyć. Tutaj jest jakaś zagadka. Ciekawe, czy da się ją rozwiązać, czy to po prostu tak tu zawsze będzie. O, można sobie robić. Fajne. Weźmy donata, bo każdy policjant lubi przecież donaty. Zjedz je. Dobra, weźmy. I niech się naleje woda. Akurat wodę będziesz piła od razu. To dziwne, że nie je jedzenia tak od razu. Dobra, tutaj są krótkofalówki. Tutaj jest do mandatu chyba. O, dlaczego tu jest pluszowa zabawka? Dziwne. Ale to już chyba wszystko w tej lokacji. Więc może w sumie zwiedzimy jeszcze jedną. Więc dobra, zwiedzimy jeszcze jedną. Tylko jakąś taką nie za dużą. Na przykład to. Nie wiem, czy tu kiedyś byliśmy. Chyba wydaje mi się, że tak, ale tak tylko na krótką chwilkę. Nie zwiedziliśmy wszystkiego. Oj, przypadkiem obraz zrzuciłam. Duża, duża ta restauracja. No, nie wydawała się zbyt duża. Można sobie polać coś, tylko że nie mamy jedzenia. Jak zamówić jedzenie? Jak zamówić jedzenie?
Dobra, coś ona tam robi. Ja bym chciała dostać jedzenie, no. No dobra, chyba nie dostaniemy w tej restauracji jedzenia. Poza tym oprócz tych stolików to nic tu nie ma. Dobra, jak tak jest, to możemy sobie zwiedzić jeszcze jedną lokację. Już taką, o, taką na przykład. Takie miejsce. Co tutaj mamy? Tutaj jest misiu. Tutaj jest namiot. O, a co jest w skrzynce pocztowej? Nic ciekawego. Tutaj są jakieś grzybki. O, świecące grzybki. Motylek, pszczółki. O, jajko. To jest... Co to jest? Jest pizza. Ale nie wiem, o co z tym chodzi. To jest chyba pizza, nie? Nie wiem, tak wygląda. Nie, na pierwszy rzut oka wyglądało mi jak pizza, ale teraz w sumie nie wiem, na czym wygląda. Dobra, tutaj jest ten jej namiot. W sumie nawet fajne to miejsce jest. Tutaj jest jaskinia misia. I tutaj chyba sprzedają choinki, z tego co mi się wydaje. O, i po drugiej stronie jest jeszcze kemping. Uuu, jaki fajny. Idź tam. Jakieś pianki. Różne rzeczy tutaj są. No dobra, ale tak... O, jeszcze wiewiórka tu jest. Jaka słodka. Dobra, ale tak poza tym to już nic ciekawego tutaj nie ma. Więc widzimy się w kolejnym odcinku, który pewnie będzie jutro po południu. Do zobaczenia!